Nazywam się Przemysław Gołka, prowadzę gospodarstwo rolne wraz z ojcem i praktycznie z synem na powierzchni około 300 hektarów, 50 hektarów swojego, resztę dzierżawy, różne z KOWR-u i prywatne. Prowadzimy produkcję głównie roślinną, ale także prowadzimy produkcję zwierzęcą opartą na opasach. Mamy też jeszcze bydło mleczne, około 30 krów dojnych. Rozważamy też na drugi rok z synem dalej w jakim kierunku iść. Chodzi głównie o mleko, czy iść dalej w tym kierunku, czy zrezygnować z tego i czy nie iść głównie w produkcję opasów, może jakiś budynek postawić, bo z budową obory, no to jest wiadomo, są bardzo duże koszta i trzeba to naprawdę przemyśleć. Albo czy całkiem nie iść głównie w produkcję roślinną. Ale to mówię, to jeszcze jest do przedyskutowania i do przemyślenia. Stoimy w takim momencie, albo iść i się rozwijać, że postawić nową oborę, albo tak jak jest na ten stan, albo to zlikwidować całkiem, bo tak jak w starych budynkach, to wiadomo, to nie ma sensu tego trzymać. Trzeba po prostu przemyśleć, co się bardziej opłaca. No i wiadomo, jeszcze czas, nie? Krowy mleczne to wiem, z czym to jest związane, to trzeba swoje całe życie oddać, bo nie ma nic wolnego, to trzeba dużo czasu poświęcić na to. Uprawiamy głównie zboża, to jest gdzieś 2/3 areału, do tego dochodzi jeszcze rzepak, gdzie uprawiamy na tych lepszych kawałkach i kukurydza. Zboża to głównie oziminy. Gleby u nas to są różne, są bardzo mozaikowate, od szóstej klasy i miejscami się troszkę trójki złapie, ale głównie to jest czwarta klasa, taka czwarta do piątej. Także z produkcją zbóż też jesteśmy ograniczeni ze względu na jakość tych gleb. W 2020 nasze gospodarstwo z 50 hektarów zaczęło się stopniowo powiększać, a w 2022 roku przyszedł, że tak powiem, taki duży strzał, że doszło nam 200 hektarów. Jeszcze w takich czasach, gdzie wiemy, jakie były ceny nawozów i jakie były koszty produkcji. Także ciężko było nad jakimiś inwestycjami myśleć. Park maszynowy mieliśmy, jaki mieliśmy, jeden ciągnik główny, pociągowy. I wiadomo, jak doszło tyle hektarów, no to doszło pracy. I teraz Trzeba było czymś się posiłkować, trzeba było się czymś ratować, no bo inwestować w tak krótkim czasie zaraz w jakieś duże maszyny. Też wiemy, pandemia, jakie się czasy stały, jakie były kredyty, jakie można było dostać i po prostu na ciągnik, gdzie bym potrzebował gdzieś z 800 tysięcy załóżmy, no to tyle samo odsetek bym musiał praktycznie przez okres kredytowania oddać, także bym kupił ciągnik, a bym spłacał dwa. Stąd też właśnie wpadliśmy na ten pomysł i na rynku pojawiły się oferty właśnie wynajmów takich ciągników i zaczęliśmy właśnie się zastanawiać, czy nie iść w tym kierunku. Że zamiast płacić grube odsetki, czy nie lepiej wynająć ciągnik i dopasowany do swoich potrzeb. W 2019 na okres żniwno-jesienny wypożyczyliśmy ciągnik 250-konny. Wszystkie prace jesienne, te ciężkie, wykonaliśmy tym ciągnikiem. Rok później mieliśmy z innej firmy nowy ciągnik, 195 koni. No to już okazało się, że ten ciągnik był trochę za słaby, no ale te swoje prace żeśmy wykonali. W tym roku, już w marcu, zdecydowaliśmy się, gdyż pojawiła się na rynku oferta z firmy Claas na wynajem ciągników. W marcu zarezerwowaliśmy sobie dwa ciągniki. Od sierpnia do października Axiona 830 i na listopad Axiona 870. Podpisaliśmy umowy i ciągnik dostaliśmy na czas i wszystkie prace związane ze żniwami, z uprawą całą jesienną, wszystko wykonaliśmy tymi ciągnikami. Ciągniki, które wynajęliśmy z programu First Class Rental, były to ciągniki bardzo dobrze wyposażone w GPS-y, w najnowszą technologię. Ciągniki te miały tam po 300 godzin, jak wynajmowaliśmy je. Można powiedzieć, że były praktycznie nowe, z pełnym wyposażeniem. Ciągniki, pierwszy ciągnik o mocy 230 koni, Axion 830. Drugi chcieliśmy na próbę, czy porównać sobie po prostu, była też okazja, żeby wynająć większy ciągnik i porównać te dwa ciągniki. Wynajęliśmy Claasa Axiona 870, który miał niespełna 300 koni. To nam również pokazało, jak będziemy może się kiedyś zastanawiać nad zakupem, jaki model wybrać. Wynajęliśmy te ciągniki, ponieważ przeliczyliśmy sobie, ile by kosztował nasz zakup ciągnika nowego, a ile by wyszło wynajem takiego ciągnika i okazało się, że praktycznie ciągnik mamy wynajęty za koszt odsetek, a ciągnik mamy cały czas nowy. Możemy sobie zawsze nowy co roku wypożyczyć. Wiadomo, a ciągnik jak się kupi, to nie tylko, że się spłaca kredyt, jest całoroczna obsługa, trzeba opłacić ubezpieczenie, które mało nie kosztuje, cała obsługa. A tutaj mamy Plus oczywiście serwis gwarancyjny, to są wszystkie ogromne koszta. Stąd przeliczając te koszta, czy wychodzi na to samo, jakbyśmy zapłacili godziny wynajmu, bo w ciągnik, który wynajmowaliśmy na 3 miesiące, mieliśmy bodajże limit 320-330 godzin do zrobienia, gdzie wychodziło niespełna 150 zł netto za godzinę. Przeliczając koszt miesięczny, ile nam wyszedł, to praktycznie nie przekraczało kosztu kredytu, jakbyśmy wzięli czy spłacali, a ciągnik zawsze był nowy. Także nie nadszarpało nam budżetu gospodarstwa. Ciągnik zamówiliśmy przez stronę internetową Claas Polska. Do wyboru było 4 dealerów. Wybraliśmy najbliższego, z którym w sumie też współpracujemy już od dawna. Był to Agroland Marek Różniak w Śmielinie, a ciągnik odbieraliśmy z filii z Jastrowia, gdzie mamy dosyć blisko. W przyszłym roku zastanawiamy się, zobaczymy, jaka będzie wiosna, bo mamy trochę kukurydzy do obsiania, jeszcze do uprawy, obornika do rozwiezienia. Zastanawiamy się, czy czasem nie wynajmiemy sobie, może nie na miesiąc, bo może tyle nie trzeba, ale zastanawiamy się, czy na tydzień sobie nie wynajmiemy takiego ciągnika, żeby te główne ciężkie prace wykonać właśnie ciągnikiem wynajmowanym. A raczej żadnego zakupu nie będzie jeszcze w krótkiej przyszłości, także sezon jesienno-żniwny na pewno wynajmiemy też ciągnik i raczej się tu nic nie zmieni, tak samo skorzystamy z tego właśnie, z tego samego programu, co w tym roku. Ciągniki to już będą Axiony, no bo mamy tu Claasa Ariona 610, to na ten ciężki sprzęt on jest trochę już za słaby, za mały, także celujemy w ciągniki Axiony w przedziale 250 koni, 250 plus nawet.